Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku T V N chwali Mentzena, a T V P pokazuje Bosaka? Czekajcie, ja dobrze tu zapisałem?
Wiemy już, kiedy premier Mateusz Morawiecki wygłosi expose jedenastego grudnia o godzinie dziesiątej.
I już dzisiaj mogę was zaprosić na live streama, wtedy razem wysłuchamy expose premiera i zobaczymy, czy uzyska wotum zaufania, czy jednak dostanie wotum nieufności.
Później będzie debata i głosowanie nad wotum zaufania dla rządu. Jeszcze tego samego dnia większość sejmowa ma wyłonić swojego kandydata na premiera, Donalda Tuska.
Rozmawialiśmy o tym, kiedy będzie moje expose, kiedy będzie przedstawiony cały program naszego rządu na kolejne cztery lata. Powiedziałem, że chciałbym, aby było to jedenastego grudnia. Pan marszałek się z tym zgodził. Wyznaczyliśmy godzinę.
Ja dzisiaj chcę być przede wszystkim stróżem tych dwóch dni, których szkic zaczął się dzisiaj już nam rysować. Pytałem pana premiera o długość tego expose. Pan premier zapewnił mnie, że nie zamierza mówić dłużej niż godzinę. Spodziewam się, że jeszcze tego samego dnia, czyli jedenastego grudnia, dokonamy w Sejmie wyboru nowego prezesa Rady Ministrów.
No dobrze, tyle o Morawieckim. jedenastego grudnia dowiemy się, czy zostanie premierem, czy premierem jednak będzie Donald Tusk, a my przechodzimy do komisji śledczych.
Sejmowa opozycja może mówić o cyrku, igrzyskach i tematach zastępczych, ale trzy pierwsze sejmowe komisje w tym Sejmie powstaną, komisje śledcze. Prace trwają. Nie ma wątpliwości, że z afer Pegasusa, wizowej i dotyczącej wyborów kopertowych tłumaczyć się będą premier, ministrowie, a być może także prezes PiSu. Katarzyna Kolenda-Zaleska.
Komisje śledcze mają rozliczyć afery rządów PiS. PiS więc szuka sposobu, by je zmarginalizować.
Miało być sto konkretów dla Polaków, a jest zapowiedź cyrku.
Cyrkiem to aktualnie stał się polski Sejm, ale komisje śledcze, jeżeli będą działały tak, jak mają działać, to są naprawdę dobrym pomysłem.
Mateusz Morawiecki atakował sejmową większość, że zamiast zajmować się sprawami ludzi, sięga po tematy zastępcze.
I mówi to ten Mateusz Morawiecki, który zawsze wyciągał tematy zastępcze, jak palił mu się tyłek, a raczej jego partii. Przecież poprzednia kadencja Sejmu to były ciągłe tematy zastępcze.
Powołać jakieś komisje śledcze albo
Wszystko po to, by w wyborcach utrwaliło się przekonanie, że Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Lewica, które stworzą nowy rząd już za dwanaście dni, nie mają programu, więc powołują komisje, które mają dostarczyć widowiska.
chleba i igrzysk.
Używanie Pegasusa umożliwiającego między innymi podsłuchiwanie obywateli to poważna sprawa, co PiSowi wytknął Sławomir Mentzen z Konfederacji, rozbijając narrację wciąż obecnej władzy, że komisja to tylko element politycznej walki.
I w tym momencie piekło zamarzło. T V N pokazuje Sławomira Mentzena, ba, jeszcze mówi, że miał dobre wystąpienie.
Co ja gadam? Jeszcze nawet kawałek tego wystąpienia pokazało. Tak, to ten sam T V N, który na Mentzenie suchej nitki nie zostawił podczas kampanii wyborczej.
Co trzeba mieć w głowie, żeby uznać, że jednym z najgroźniejszych bandziorów w Polsce jest Krzysztof Brejza, albo Michał Kołodziejczak, albo Roman Giertych? Politycy, którzy za to odpowiadali, nie powinni siedzieć tutaj z nami w Sejmie, tylko powinni siedzieć w więzieniu i to przez długie lata. Bo ci mentalni ubecy, te moralne zera, inwigilowały swoje ofiary w sposób zupełnie nieuzasadniony.
I jak dłużej mnie oglądacie, to też pewnie znacie mój stosunek do Sławomira Mentzena, no ale ja też mu pogratuluję dobrego wystąpienia, no bo wystąpienie naprawdę było przemyślane, fajnie to wszystko przedstawił i uwaga, to było jego pierwsze przemówienie w Sejmie. A jeszcze świetnego wystąpienia pogratulował mu Roman Giertych i uwaga, Tomasz Lis.
Pegasusem, co ujawnił Citizen Lab, podsłuchiwani byli niezależna prokuratorka i politycy opozycji, w tym Krzysztof Brejza, szef sztabu Platformy w trakcie kampanii wyborczej.
Ktoś, i ustalimy kto, podszywał się pod moich kolegów, kolegów posłów, pracowników sekretariatu, żeby podesłać sfałszowane analizy w trakcie kampanii wyborczej.
Komisja śledcza ma wyjaśnić, jak do tego doszło.
Kto podejmował decyzję o zakupie, kto wybrał tę firmę i w jakim trybie? Kto w końcu podejmował decyzję o używaniu Pegasusa w stosunku do konkretnych ludzi?
PiS przekonywało, że większość demokratycznych krajów używa Pegasusa, a komisja jest niebezpieczna dla państwa.
To nie jest nie tylko hucpa polityczna. To jest niebezpieczne dla obywateli, dla społeczeństwa. To rozmontowuje służby.
Izraelski właściciel Pegasusa po ujawnieniu, do jakich celów wykorzystywała go władza PiS, odebrał Polsce licencję na używanie systemu. Opozycja chce jednak wiedzieć, kto miał dostęp do danych.
Czym, jak nie szpiegostwem i zdradą, jest inwigilowanie polskich polityków, a następnie pozwolenie na przekazywanie tych danych do obcych wywiadów.
Jednym z kluczowych świadków przed komisją będzie były minister sprawiedliwości. Ten resort przekazał pieniądze na zakup Pegasusa.
Chętnie się na nie stawię. Jestem bardzo gotowy. Będzie niezłe przedstawienie. Mam duże doświadczenie, dużo instrukcji dam tym nowym członkom komisji śledczej.
To doświadczenie ma też dla Ziobry specyficzne konsekwencje.
Doczekał się bardzo znaczącego pseudonimu.
Pan jest zerem, panie poseł, panie Ziobro.
Zawsze można się
Kolejna komisja śledcza ma wyjaśnić aferę wizową.
Krok po kroku wyjaśnimy, jak sprzedawali bezpieczeństwo Polski za łapówki.
I tak jak wczoraj powiedziałem, jeżeli te komisje śledcze będą tak działały, jak mają działać, jeżeli ci, co powinni ponieść odpowiedzialność za swoje czyny, poniosą odpowiedzialność, no to naprawdę brawo. Ale nie zapominajmy o tym, że żyjemy w Polsce i tu jeszcze nikt nikogo nie rozliczył.
Wiceszef M S Z-u stracił stanowisko, gdy okazało się, że internet pełen jest ogłoszeń o możliwości kupowania polskich wiz na przykład w Afryce, a M S Z osobiście wysyłał konsulom listy, na przykład do Indii, kto ma dostać wizę.
Z
To wszystko w trakcie kampanii wyborczej, gdy PiS atakowało imigrantów, a równocześnie otwierało drzwi dla tysięcy pracowników o podobnym pochodzeniu. PiS przyznaje, że jakieś nieprawidłowości były, ale nie oni są winni.
To za czasów Sikorskiego zaczęły się problemy, zaczęły się umowy z pośrednikami.
Tak, za czasów Sikorskiego, a pamiętacie, kto wtedy rządził? Tak, nie mylicie się, to wszystko jest wina Tuska.
My tą sprawę chcemy wyjaśnić i ta komisja się nie skończy dobrze dla was.
Wstydu pan nie ma. Najgorsze w tych pisowcach jest to, że kradną i wstydu nie mają. Bezczelnie tu przychodzą i próbują pouczać. Pana pouczanie się skończyło, panie Jabłoński.
Pierwsza komisja śledcza dotycząca wyborów kopertowych ma ruszyć do końca roku. Składy komisji zostaną powołane w przyszłym tygodniu. Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty.
T V N przedstawił materiał w sprawie komisji śledczych, no to T V P też zrobiło materiał w sprawie komisji śledczej.
Wiadomości zaczynamy od losów Państwowej Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne. Opozycja skłania się do odwołania jej dotychczasowych członków. Ci wcześniej zaprezentowali swoje sprawozdanie. Adrian Borecki.
Kto się wstrzymał?
Sejm decyduje o odwołaniu członków Komisji do spraw badania rosyjskich wpływów.
Gdyby się nie bali Komisji do spraw weryfikacji wpływów rosyjskich, to po prostu pozwoliliby jej dalej działać.
No to parafrazując słowa premiera Morawieckiego, jeżeli nie baliby się komisji śledczych w sprawie wyborów kopertowych czy afery wizowej, to też nie nazywaliby tego tematami zastępczymi.
Chcecie, aby naród polski zobaczył zasłoniętą kurtynę, a nie prawdę.
Cała ekipa, która stała za resetem za czasów pierwszego rządu Tuska, wraca do wpływów i komisja do spraw właśnie wpływów rosyjskich jest dla nich po prostu niebezpieczna.
Bo mogłaby pokazywać, jaką politykę wobec Rosji prowadził Tusk ze swoją ekipą.
Wpływów rosyjskich.
Dziś troje członków komisji przedstawiło cząstkowy raport z jej prac.
To są materiały dotyczące premiera Donalda Tuska, ministrów Klicha, Siemoniaka, Cichockiego, Sienkiewicza, a więc po prostu całego grona najważniejszych polityków tamtego czasu, którzy odpowiadali za nadzór nad służbami specjalnymi.
Komisja wydała negatywne rekomendacje personalne w odniesieniu do Donalda Tuska, Jacka Cichockiego, Bogdana Klicha, Tomasza Siemoniaka i Bartłomieja Sienkiewicza, a także byłych szefów S K W Janusza Noska, Piotra Pytla i Krzysztofa Duszy.
Komisja rekomenduje niepowierzanie im zadań, stanowisk i funkcji publicznych związanych z odpowiedzialnością za bezpieczeństwo państwa.
Co dalej z komisją? Nie wiadomo.
Ta komisja jest zbędna, myśmy od początku byli przeciwni jej powstaniu.
I piekło za marca raz drugi. Nie wiem, czy T V N, pokazując Mentzena i mówiąc, że ma dobre wystąpienie, zapobiega tym, żeby, broń Boże, nie poparli rządu Morawieckiego. Z kolei T V P pokazując Bosaka i teraz zapraszając, uwaga, Konfederację tam chyba pon-, ponad roku do swoich programów, może liczą, że poprą, poprą Mateusza Morawieckiego.
No zobaczymy, jak to będzie.
Część obecnej opozycji chce jej likwidacji, a część chce, żeby działała, ale na ich warunkach. Na razie niczym Trybunał stwierdzają niekonstytucyjność, ale jak decydujący głos w komisji będą mieli ich ludzie, wtedy komisja będzie praworządna.
Przyprowadzimy osoby, które będą nie miały charakteru politycznego i rzeczywiście sprawdzimy, czy przez ostatnie osiem lat w Polsce wpływy rosyjskie nie były utrwalane.
Argumenty nietrafione, bo w powołanej przez Prawo i Sprawiedliwość komisji są tylko eksperci.
No tak, ale w tej komisji też jest profesor Zybertowicz, który jest doradcą Andrzeja Dudy, czyli kandydata Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta, czyli jakieś powiązania polityczne chyba jednak są.
Badania obejmują zarówno lata rządów PiS, jak i P O.
Chcieliśmy być w tej sprawie rzetelni, obiektywni, chcieliśmy pokazać, jak to wyglądało na przestrzeni lat, czym różniły się te rządy.
Czym? Wystarczy spojrzeć do archiwum.
Chcemy dialogu z Rosją. Taką, jaką ona jest. My ze swojej strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w tryby nie, nie sypał.
Dziś podobne słowa wracają.
Oni narażają nawet w takiej sprawie jak, jak protest kierowców, narażają nasze fundamentalne interesy w relacji z Ukrainą, Rosją, Europą na, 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 na szwank.
Nie przesłyszeli się państwo. Tusk oskarżył PiS o narażanie na szwank interesów w relacji z
Rosją.
To jest już część jego D N A.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości twierdzą, że to może nie być tylko przejęzyczenie.
To jest pomysł na prowadzenie polityki zagranicznej. Z jednej strony uzależnianie dalsze od decyzji politycznych z kierunku zachodniego, z drugiej strony uśmiechy i puszczanie oka do Władimira Putina.
Bo w Niemczech już pojawiają się głosy, że trzeba jak najszybciej wrócić do interesów z Moskwą.
Będziecie dalej współpracować z Rosją, jak to powiedział Donald Tusk? A może będziecie zwijać armię?
Z T V P nie rozmawiam. Będzie nowe T V P, będziemy gadać.
Nowe to znaczy jakie? Milczące na temat szokujących związków Tuska z Rosją?
No pewnie tak, tak samo jak T V N przemilcza afery Platformy Obywatelskiej, tak samo jak T V N milczy na temat wszystkiego, co negatywne o Prawie i Sprawiedliwości, no to pewnie telewizja publiczna będzie może nie tak bardzo wykorzystywana jak przez Prawo i Sprawiedliwość, no ale pewnie w jakimś stopniu tak.
W Telewizji Polskiej powstał znakomity film Reset, który dokładnie pokazywał, na czym polegało zawiadywanie kondominium niemiecko-rosyjskiego na ziemiach polskich przez Donalda Tuska.
Być może stąd pomysł zamachu na obecną telewizję polską i nieustanne szczucie.
Wy nie jesteście mediami.
Kto jest dziennikarzem, nie decydują politycy, a widzowie, którzy jeszcze mają prawo wyboru. Adrian Borecki, Wiadomości.
I ty też masz prawo wyboru do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, bo to już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!